Tak wiem, jest to genialna konstrukcja na mojej głowie. Witajcie kochani, dzisiaj jedziemy do Kołobrzegu, więc w końcu długo wyczekiwany wyjazd, w końcu się wyrwiemy stąd. Do tego wyjazdu już po prostu odliczałam godziny, tak się nie mogłam doczekać. Ja się właśnie ogarniam, idę zjeść obiad, pomalować się i jedziemy. Ja powiedziałam obiad, śniadanie, śpię jeszcze. Ja już jestem gotowa, tak prezentują się włoski, makijaż, w którym testowałam dwa nowe produkty. Mamy spakowaną walizę, torebkę, można jechać. I jedziemy już, jesteśmy w trasie. Co, ile nam jeszcze zostało?
Zostało nam jeszcze 3 godziny drogi. A idź pan z tym pasztetem.
Mamy przystanek właśnie i <laughs> widzę już przygotowane. Godzinę temu starzy mówili: żadnego KFC.
Nigdy diesla i nigdy KFC.
Nigdy diesla, nigdy KFC.
Jedziemy dieslem na KFC.
Tymczasem starzy, kuponik, tam zmierzamy. Mam nadzieję, że nie będziemy żałować.
O. Będą dwa kupony. Dwa razy iTwist za 10 zł. Tak, to wszystko. Dziękuję bardzo.
Nie wiem, czy tylko nas, czy kogoś jeszcze, ale po KFC zawsze bolą nas brzuchy. <laughs> Dlatego mówimy nigdy więcej KFC.
Jak myślisz, gdzie jest kolejne okienko? Tu czy tam?
No, jedynka to chyba kolejny, nie? No, a potem się kończy, że rok nie jemy w KFC, zapominamy o tym i znowu, znowu jemy.
Klasyk.
Klasyk. Więc obyśmy dzisiaj nie umierali. Nie przeklinaj.
A, bo nagrywasz. <laughs> Ale zjem sobie smacznie. Mniam, mniam, yummy.
Nie obyło się bez przygód. Dosłownie, nie wiem, minutę po wyjechaniu ze stacji benzynowej i od tamtego KFC wyświetlił się komunikat o niskim poziomie oleju, <laughs> więc musieliśmy zjechać na kolejną stację, ale kryzys zażegnany.
O.
Jedziemy dalej.
I na przykład u mnie, bo tu jest jeszcze takie pytanie, co chciałbym celebrować za 12 miesięcy od teraz? Że ta codzienna medytacja wróci.
Moi drodzy, dojechaliśmy do Kołobrzegu.
Tak.
<laughs> Ledwo. I idziemy do Lidla na zakupy. I podjechaliśmy pod jakieś wielkie centrum handlowe. I tu jest wszystko. Oboje się chyba powstrzymujemy, żeby nie iść na większe zakupy.
No.
Dojechaliśmy. W tle widać nasz hotel. Teraz opracowujemy zaawansowane metody chowania zakupów.
<laughs> Nie pokazuj tego. Nie, muszę portfel wyjąć, bo jak przy pani wyjmę i mi dip wyskoczy do guacamole, to...
O, mewy! Mewy! Tutaj mój zestaw.
Więc tak dojechaliśmy, nagrywamy siebie nawzajem. I pokój tak zwany bez widoku, ale spoko. Zaraz sobie wyjdziemy na balkon i zobaczymy. No, balkon spory. I widok na nasze auto jest. I tam gdzieś, o tam daleko jest morze.
Jeszcze łazienka.
Ładnie.
<laughs> Łazienka.
Już nie wiedziałem, czemu w hotelach są dywany takie.
Bez sensu, tylko ciężej to sprzątać, nie? Uuu, ładna.
Ładne. To tyle.
Wszędzie są lustra.
Idziemy się ogarniać. Cześć.
Mamy już pierwszą negatywną opinię na temat tego hotelu.
Parking za 3 dni kosztował 220 zł.
W ogóle sam fakt, że tu jest płatny parking, a po prostu nie jest darmowy dla gości.
No.
Jak się tyle płaci i tak za pokoje. To jeszcze, no wiedzieliśmy, że jest płatny, ale nie sądziłam, że aż tyle. Przecież my tu nie jesteśmy tygodnia. To ile tu się za tydzień płaci za parking?
No.
No więc drogi parking, ale ogólnie hotel sam w sobie ładny.
Ładnie.
Ładny.
Zarobimy swoje. Będziemy chodzić na basen do 22.
<laughs>
O, te drzwi balkonowe wchodzą. Nie, ty byś ich nie otworzyła.
Tak?
O.
Ciężko, ale ogólnie ładnie. O, patrz, jest uzdatniana woda. Uj, są herbaty i czajnik. Hol zakupowy. Mało zdrowy. Chociaż to nie jest takie niezdrowe, ale ostatnio mam fazę na wszystkie kukurydziane rzeczy, więc mam...
No. Jedyna zdrowa rzecz, którą kupiliśmy.
<laughs> Nie, jeszcze mamy owoce.
Nie no. No co, no.
<laughs> Mniej zdrowe rzeczy. Chciałam zupkę chińską jakąś. I wzięłam taki ramen, bo baliśmy się, że nie będzie tutaj w czym zrobić takiej normalnej zupki. A jednak są miski, więc trudno, ale zobaczę, spróbuję czegoś takiego. To jest niby łagodne, kurczakowe, trochę bardziej zdrowo, nektarynki, borówki <laughs> za 10 zł, bo Lidl też nas oszukał, że była promocja na 4 zł, a na kasie jednak nie było. Banan. I ogólnie ja nigdy nie jadłam tego typu dipów i tu mamy salsa dip guacamole. Zobaczymy. I chciałam spróbować, więc do tego wzięliśmy takie a la nachosy. Okazało się, że na telewizorze nie ma Netflixa, a ja wzięłam laptopa i udało nam się <laughs> podłączyć ekran, więc sytuacja zażegnana i możemy oglądać, co chcemy. Wyszliśmy właśnie z hotelu na spacer. Tu jest nasz hotel, a tu już jesteśmy na deptaku przy plaży.
Już wydmy. No niestety trafiliśmy na taką słabą pogodę. Jak byliśmy 3 lata temu? Czy 4 już? Możliwe, że 4 nawet. Chyba 4 lata temu byliśmy w Kołobrzegu właśnie też w lutym ze znajomymi na walentynki i trafiliśmy na taki piękny weekend, że był słoneczny, było bezchmurne niebo, ale leżał śnieg, więc w ogóle wtedy też pierwszy raz widziałam śnieg nad morzem. Wow, latają. Ale mgła tam daleko. Ładnie. Ładnie?
Zimno.
<laughs> Ale patrz, nie wieje. W ogóle nie ma fal i zero wiatru. Zamówiliśmy jakieś jedzenie. Przyszliśmy sobie do knajpki, ale wzięliśmy na wynos. Tylko Adam nie chce mi powiedzieć, co zamówił. I siedzimy tak sobie tutaj i patrzcie, w hotelu mamy ścianki wspinaczkowe. Więc w sumie ciekawe. A ja nigdy nie byłam na ściance, więc może się wybierzemy. A ty chodziłeś na ścianki?
Na festynach tylko.
I co, wziął dwie pizze.
Tragedia. Starzejemy się właśnie. Pojechaliśmy nad morze 500 kilometrów. Zapłaciliśmy bardzo dużo za hotel, żeby kupić dwie pizze, zamknąć się w pokoju i oglądać Netflixa.
I robić dokładnie to, co moglibyśmy robić w domu.
Tak.
<laughs> Ale robimy 500 kilometrów dalej od domu.
Ale nie, żeby teraz nie było, bo za ktoś pomyśli, że jesteśmy jacyś...
<laughs>
Jutro idziemy na basen i na saunę na cały dzień, więc to nas ratuje chociaż naszą reputację.
Tak. <laughs> Kochani, tak trzeba żyć. Zadowolony?
Jest okej.
<laughs> A dobra pizza?
Dobra.
Starzy najedzeni, część trzecia. Witajcie, mamy kolejny dzień. Ty robisz, nagrywa się to.
Bardzo dobrze.
Jesteśmy już po śniadaniu. Wstawię wam coś, co nagrałam telefonem, bo zapomniałam kamery. Ale jesteśmy tak objedzeni, że ja nie wiem, jak ja się będę tu ruszać.
Jesteśmy.
Cieszę się, że nie mamy tu wykupionych obiadów kolacji, bo już w ogóle by ciężko by było.
Byłyby ciężkie 3 dni.
<laughs> Byłyby.
Na dworze bez zmian. Zimno i nic nie widać.
No.
Byliśmy właśnie odebrać szlafroczki, bo dzisiaj się wybieramy na strefę basenową, więc to tyle. <laughs> Nic ciekawego. Ale śniadanko było pyszne. Ciężko było się zdecydować, co zjeść. Wróciliśmy właśnie z basenu i się kąpiemy i zaraz ja muszę umyć włosy, ogarnąć się, bo będziemy jechać na jakiś obiad, ale wczoraj pojedliśmy tych nachosów z tym dipem guacamole z Lidla i serio mi to smakuje. Bardzo dobre. W ogóle się tak wkręciłam w serial Narcos. Nigdy tego nie oglądałam. I Adam mi pokazał ten serial. W sumie obejrzeliśmy jeden odcinek, jak byliśmy w weekend u brata Adama. I teraz zaczęliśmy tutaj oglądać od drugiego odcinka. Już praktycznie skończyliśmy pierwszy sezon. Bardzo długo myśleliśmy nad tym, jak podgrzać pizzę z wczoraj. I tutaj powstała taka <laughs> konstrukcja. Nalaliśmy wrzątku do tej miseczki. Tu jest zamknięta pizza i też jest w środku minimalnie wody, a pizza jest na podstawce, żeby trochę zmiękła i się podgrzała. Zobaczymy, czy coś z tego wyniknie. Jesteś dumny z tego pomysłu?
Nie. <laughs> To coś mi mówi, że to nie ma prawa działać.
<laughs> Ma prawo. No, patrz!
To jest mokre po prostu.
Co ty gadasz?
Wsiąknęło po prostu wodą.
Za dużo wody dałeś.
No, ja tego jeść nie będę, to jest...
Ja będę.
To masz.
Aż muszę się pochwalić. Włosy zawinięte na godzinę. I taki efekt. <laughs> Jesteśmy właśnie w restauracji. Co dobrego zamówiłeś?
Burgera.
Burger.
Tak.
Kolka. Tu dostaliśmy na przystawkę chlebek ze smalcem z dzika. Chyba, tak? Z dzika?
Z dzika, no.
Ja zamówiłam sobie polędwiczki wieprzowe. I jemy.
Smacznego dla nas.
My już pojedzeni i podjechaliśmy pod Lidla, bo zasmakowały nam te tortilla chipsy z guacamole, więc kupujemy ponownie. I co? Jeszcze jakieś małe zakupki. <laughs> Właśnie Adam mnie pytał, czemu rano się śmiałam przez sen. <laughs> I nawet pamiętam ten sen. On był przed samą po prostu pobudką. Śniła mi się moja znajoma i że po prostu ona opowiadała mi jakiś żart i ja się zaczęłam w tym śnie tak śmiać, że zaśmiałam się przez sen. Ciekawe, czy tak często robię. <laughs> Bierzemy nektarynki, bo zjedliśmy już.
Patrz, pistacjowy.
Możesz sobie wziąć.
Uuu, croissant. No ale bez sensu, bo jutro w ogóle jest tłusty czwartek i więc będziemy musieli znaleźć jakąś fajną cukiernię albo coś takiego. Więcej pączków. Chcemy coś, o, coś słodkiego. Lubisz maltanki? Tak? To jest wkrętarka.
Kręta. Mhm.
To twoje marzenie.
<laughs>
<laughs> Co, jutro pijemy szampana?
No.
Jakiegoś dobrego trzeba. Z martini? Gwóźdź programu. Chciałam pokazać wam, jak wygląda winda. I tu jest cała przeszklona i widać całą tą strefę, w której wczoraj siedzieliśmy i te ścianki. Wróciliśmy i od razu po powrocie Adam wpadł na pomysł, żebyśmy poszli jeszcze na basen, posiedzieć sobie w jacuzzi. Tutaj mały przerywnik. Patrzcie na ten makijaż. Chciałam go pochwalić, bo mam zrobione rzęsy tym tuszem brązowym z Eveline Variete i tak samo tym nowym eyelinerem brązowym. I przez 40 minut w jacuzzi chlapała mi na twarz woda, a ten makijaż się w ogóle trzyma, jak gdyby nic. Teraz tu zaczęłam zmywać podkład, ale ogólnie nawet cała twarz wygląda w porządku, więc <laughs> jestem pod wielkim wrażeniem, że wszystko ładnie się trzyma i nie mam nic rozmazane, żadnych plam. Super. No, więc w takim właśnie skrócie poszliśmy sobie jeszcze na basen, posiedzieliśmy w jacuzzi, wysiedzieliśmy się. Ja zaczęłam czytać tą książkę, o której mówiłam. Zobaczymy, czy się wkręcę, bo słyszałam dużo pozytywnych opinii na jej temat, więc fajnie by było, jakbym się wkręciła i zaczęła znowu więcej czytać książek. Także ja właśnie idę się kąpać i zrobimy sobie chyba dzisiaj taki maseczkowy wieczór. Tak samo czuję już od tego chloru, że mam strasznie suchą skórę i mam akurat balsam z Ritualsa, więc mini wieczór spa. Dzień dobry, mamy kolejny dzień. Mamy dzisiaj tłusty czwartek i co najważniejsze, urodziny Adama! <laughs> Już było 100 lat, były prezenty, ale to nie wszystko. Uwaga, uwaga. Dzisiaj, z racji tego, że jak rozmawialiśmy, nie ma tu zbyt wielu atrakcji i nie <laughs> mogłam za bardzo zaplanować dnia, to dzisiaj masz ode mnie dzień na tak, czyli jak o coś mnie poprosisz, to nie mogę odmówić.
No.
<laughs> My już po śniadaniu, a tu się zaczyna drapanie. Kiedyś, jak byliśmy na wyjeździe walentynkowym, dałam ci zdrapki za 100 złotych i drapaliśmy je chyba godzinę, co?
No.
Bardzo długo. A potem w ogóle bardzo dużo wygraliśmy z tych zdrapek i poszliśmy kupić kolejne. <laughs> I wtedy już przegraliśmy większość. Przyjechaliśmy właśnie do centrum handlowego na shopping i szukać pączków. Stary szuka ubrań dla siebie.
Żeby tutaj, jak jest slim fit, był napis boxy.
A, szybko znalazłeś.
Tylko że to jest koszulka, którą myślałem, że ja mam tą boxy, ale to nie jest ta boxy.
No. No.
Czyli pytanie, czy nie chcę takiej? <laughs> Mam tą.
Masz tą czarną, tak?
Mam tą czarną.
No i co, fajna?
Jest fajna.
No to inny kolor jeszcze.
Tą nie wiem, czy chcę. Niebieskie też nie wiem, czy chcę. Takiej całej białej.
No myślę, że biała spoko. Do na przykład takich beżowych spodni, jak teraz masz.
Mam na imię Adam. <laughs> Nie no, byliśmy w sklepie, wzięliśmy pączki, 6 różnych pączków, w sumie nie, 5 różnych, jeden dodatkowy taki sam jak ten jeden inny.
Uuu.
I jedziemy gdzieś nad morze na parking, będziemy testować.
Okej. Ulala, pokaż.
W pudełeczku.
Ciekawa jestem, co wziąłeś. A tutaj zakupy szybkie zrobione i jedziemy dalej.
Zobaczysz. Moi drodzy, zgaszę tylko silnik. Witam. Paulina zaraz zaprezentuje, co nakupowała. Raz, dwa, otwieraj.
Ja? <laughs> Uhuhuhu.
<laughs> Dobrze to wygląda.
Bardzo dobrze to wygląda, ale wielkie są te pączki. Jemy.
<laughs> Jemy, no. No dobra.
Może na pół zjemy jednego, co? Będzie bezpieczniej.
To zacznijmy od...
Na co masz ochotę? Na tego?
Tak, tego wszystkie te cztery mamy na pół, a te dwa mamy po jednym.
No tak, tak. Patrz. Przygotowana zawsze.
Gdyby było cieplej, to byśmy na zewnątrz poszli. Je zjeść. Dobra, to ja sobie wybrałem tego.
Ale to nie jemy po prostu jednego na pół? A resztę później?
<laughs> Weź zacznij jednego jakiegoś innego. <laughs>
A ten z czym jest? Co to jest? Dobra, wezmę tego żółciutkiego. Mhm. Bardzo smaczne są. Zapomniałam już, jakie cudowne to jest święto.
Dobra, bo mi trochę poniosło.
Ja czekam, czy dogryzę się w końcu do wnętrza.
Daj, ja włożę palucha i sprawdzę, gdzie jest. <laughs>
Nie tu.
To nie gryź tam! <laughs> Zostawisz mi samą.
O, mmm.
Ty zjesz kajzerkę z lukrem, a mi zostawisz nadzienie.
<laughs> Z adwokatem. Ale takie budyniowe.
Nie jedzcie pączków z Biedronki. Nie bez powodu kosztują 4 zł 12 sztuk. A samo to opakowanie na Allegro jest sprzedawane po 2 zł.
Nie brzmi to dobrze.
Już myślałem, że się nie doczekam.
Uhuhu. To jest pół, twoim zdaniem.
<laughs> Patrz, ile masz nadzieję.
Marmoladka. Tamten lepszy. Ja nie zrobiłam zdjęcia tych pączków.
Jaka z ciebie instagramerka?
Zrobię teraz. Przepraszam, za szybko zostały zjedzone.
Właśnie się zdziwiłem, za szybko zacząłem jeść.
Coś za szybko, bez żadnego czekania, nie? Ja już odpuszczam, bo jeszcze jedziemy na jedzenie.
<laughs>
Ten wyjazd polega na tym.
Każdy nasz wyjazd,
Nie no, nie każdy, co ty?
ile razy jeździmy do Włoch, to kończy się na tym, że siedzimy po knajpach i pijemy aperola i jemy pizzę albo focaccię, albo...
No ale zwiedzamy. A ten wyjazd jest taki, że albo siedzimy w jacuzzi, albo leżymy w łóżku, oglądamy Narkosa, albo jemy.
No tak.
Dosłownie nie robimy nic innego. Ale takiego wyjazdu potrzebowaliśmy.
Jednym słowem wspaniała sprawa. Dobra, jedziemy dalej, cześć.
Przyjechaliśmy właśnie do Dźwirzyna, bo dostałam polecenie smażalni ryb fajnej, więc idziemy na rybkę.
O, psy już czekają. Paulina zadowolona?
Ładnie wygląda.
No. Jemy.
Ile?
50 zł.
5... Co?
Mhm.
No dobra, to trochę drogo jednak było.
O.
Ale i tak smakowo myślę, że możemy szczerze polecić.
Dobre, no.
No bardzo, mi bardzo smakowała.
Dobra ryba.
Taka, chyba nigdy nie jadłam takiego dorsza, który by mi się tak rozpływał w ustach dosłownie.
No dobre, ale jeszcze pół takiej rybki i macie steka w restauracji. A za taką cenę takiej rybki we Włoszech macie wyżerkę z krewetkami.
No ale nie jadłam we Włoszech nigdy tak dobrej ryby, tak szczerze.
Uważaj. No, ale nie no, dobra.
<clears throat> Dobra, dobra, więc polecamy bar u Lecha w Dźwirzynie.
Pamiętajcie, żebyście się kiedyś zastanawiali też, że może lepiej jedźmy w Polskę, będzie taniej. Jedźcie za granicę.
No my tak myśleliśmy, że zrobimy sobie taki kilkudniowy wypad w Polskę, będzie taniej. Nie, nie będzie. Wydaje mi się, że finalnie całość wyjdzie nas drożej niż jakbyśmy polecieli do Włoch na kilka dni.
Mhm.
Więc my idziemy się szybko przejść, przed nami plaża. I zaraz wracamy do hotelu, bo mamy dziś napięty grafik. <laughs> Dzień pełen wrażeń.
Żeby nie było, że nie byliśmy nad morzem. Jesteśmy znowu, drugi raz, to i tak jest dużo. Nic się nie zmieniło, nadal nic nie widać, zimno, wieje.
Wracamy do auta.
Wracamy do auta, no.
Witam, minęło parę godzin. My w międzyczasie byliśmy na basenie i zdążyliśmy się już wykąpać, ogarnąć. Ja miałam zawinięte włosy znów przez godzinkę i idziemy teraz na urodzinową kolację do restauracji, więc rozpuszczam to wszystko i zobaczymy, co wyszło z tych włosów. Okej. Mimo że dzisiaj nie myłam włosów, tylko je lekko zwilżyłam wodą, to coś zdążyło się zrobić, więc fajnie. Nie spodziewałam się cudów, zwłaszcza że to siedziało tylko godzinę na mojej głowie. Oj, coś... Nie, coś źle zwinęłam w grzywce dzisiaj. Ta strona ładnie, ale co to jest? Niedobrze. Dlaczego to tak wygląda? Przecież zawsze wychodziło. No musimy to przeżyć. Nie wiem, co tu się podziało, ale nic z tym już nie zrobię w tym momencie. Nie, ogólnie szczerze, dzisiaj te włosy nie wyszły. Trudno. To jest do przeżycia, ale jakbym sobie spięła tą połowę, tak? Czy to będzie dobrze wyglądać, czy dziwnie? Jakbym tak spięła jedną połowę?
Będzie spoko, no zróbmy.
W kamerze to dziwnie wygląda. Znalazłam lepszy sposób. Ta część za ucho. Ta jeszcze... Dobra, może też za ucho. I can't. Jesteśmy! Whee!
Tu dobrze.
My już jesteśmy po kolacji. W sumie nic tam nie nagraliśmy chyba, nie?
No nie.
No nie. <laughs> Tak, <laughs> ale musicie zaufać na słowo.
Musicie nam zaufać, że byliśmy.
Było pyszne, jedliśmy steki, uważam.
Uważaj nie.
Mam obcasy i buty... Co? Mam buty na obcasie i idziemy po kostce, więc nie jest łatwo. I przyszliśmy sobie tutaj na spacer. Patrzcie, to jest Monika, którą płynęliśmy 4 lata temu i byłam wtedy w świeżym związku z Adamem. Byliśmy wtedy w świeżym związku.
Też tam byłem, tak?
Tak, tak. I byliśmy jeszcze ze znajomymi na tym wyjeździe i wszyscy stwierdziliśmy, że to jest super pomysł, żeby przepłynąć się, wykupić rejs. I Adam wtedy, tak, tak, pewnie możemy iść. A nie powiedział nikomu, że ma chorobę morską.
Sam zapomniałem o tym.
<laughs> <clears throat> A, tak, tak.
A jeszcze dzień wcześniej piliśmy troszeczkę. I akurat tego dnia Bałtyk stwierdził, że będą fale 3-metrowe, więc to było najgorsze 40 minut mojego życia.
No, naprawdę.
Jak wyszedłem, to całowałem ziemię, że wylądowaliśmy.
A Adam tam po prostu walczył o życie, a mi się bardzo podobało, bo ja się czułam jak na rollercoasterze, ale naprawdę były tak ogromne fale, że ten stateczek to się gibał tak o, dosłownie, jak na jakiejś kolejce. No ale wspomnienia fajne są. Patrz, jak te 4 lata zleciały i jesteśmy tu ponownie.
Jesteśmy, zawitaliśmy znowu. Się nic nie zmieniło.
A, tak, tu się...
Idziemy na spacer, potem do hotelu. Jutro powrót do tej...
No...
Uwaga, to spieprzemy. Ty.
Ja nie wiem, czy nie możemy w tym miejscu zakończyć już kilku dni.
Kończ, jak się już nic ciekawego nie będzie działo, więc...
No tak, i tak wracamy, będziemy pewnie oglądać Narkosa dalej. <laughs> Ostatni wieczór. No jutro z samego rana wstajemy i wyjeżdżamy, bo musimy w miarę szybko być w domu.
No. Także ogólnie
A ten dym to może być w filmie?
ten dym jest tutaj, kolega jakiś chodzi za nami, taki dziwny i puszcza dym.
A.
Jak ktoś to ogląda i nie jest naszym znajomym i naprawdę to ogląda, to napiszcie coś w komentarzu.
O, musimy wymyślić słowo, żeby wiedzieli.
<laughs> I dla tych... Słowo, tak, o, jak ktoś napisze to słowo, to wiemy, że dooglądał do końca.
Truskawka.
Truskawka. Jak napiszcie truskawka i wtedy będziemy wiedzieć, że chociaż jedna osoba to ogląda i nie jest naszym znajomym. A fajne rzeczy będą, za tydzień lecimy gdzieś i potem znowu gdzieś, także wyczekujcie vlogów.
Tak, tak. <clears throat> Tak, za tydzień lecimy za granicę w końcu.
Koniec.
Także do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!
Cześć, cześć, cześć.